Kiedy zatrzymujecie się w hotelu, oczywiście oczekujecie pewnego poziomu obsługi, ale prawdopodobnie nie zdajecie sobie sprawy, że w tego typu miejscach panuje mnóstwo nieoczywistych zasad, które są przed wami ukrywane. A może zajrzymy pod hotelowe łóżko i dowiemy się, czego tak pilnie strzegą? Oto moja lista. Zacznijmy od 1. Hotele nie zapewniają gościom pasty do zębów z dwóch powodów. Jest to albo zbyt drogie, albo, co zaskakujące, niewystarczająco drogie. W tańszych hotelach kupowanie pasty, która kwalifikuje się jako produkt medyczny, okazuje się nadmiernym wydatkiem. Natomiast zarządzający obiektami pięciogwiazdkowymi twierdzą, że na rynku nie ma na tyle luksusowych produktów, żeby mogły pojawić się one w pokojach. Ponadto wybór pasty jest bardzo indywidualną sprawą, więc to, co jedni goście z łatwością zaakceptują, drudzy mogą odrzucić. 2. Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, dlaczego w hotelach nie używa się prześcieradeł z gumką? Może i powszechnie uważa się je za bardzo wygodne, ale w hotelach są po prostu niepraktyczne. Pościel zmienia się tam znacznie częściej niż w domu, dlatego gumka zużywałaby się bardzo szybko. Poza tym przechowywanie takich prześcieradeł to koszmar. Musiałyby występować w dwóch rozmiarach, po jednym na każdy typ łóżka. Lepiej położyć przecież dwa zwykłe prześcieradła na podwójne łóżko i mieć to za sobą. 3. A skoro mowa o prześcieradłach, pewnie zauważyliście, że pościel oraz ręczniki w hotelach prawie zawsze są białe. Ma to dwa różne wytłumaczenia i oba z nich wydają się bardzo zasadne. Przede wszystkim chodzi o wygodę. Kiedy wszystko jest białe, łatwiej wyprać to razem i użyć wybielacza do pozbycia się ewentualnych plam. Drugie wyjaśnienie dotyczy wrażeń gości. Według rozmaitych ankiet ludzie odbierają biały odcień jako luksusowy i świeży, a więc otaczanie się taką barwą tylko umila pobyt w danym miejscu. 4. Hotele regularnie przyjmują za dużo rezerwacji i czasami muszą prosić przybyłych, żeby wybrali inne miejsce. Do takich sytuacji dochodzi, ponieważ niektórzy goście w ogóle się nie pojawiają, a menedżerowie wolą podjąć opisane ryzyko, żeby nie stracić pieniędzy. A więc warto zapłacić za pokój z góry, a nie tylko go zarezerwować. Dzięki temu będziecie mieli pewność, że nie zostaniecie na lodzie. 5. Jeśli natraficie w internecie na podejrzanie atrakcyjną cenę za pokój, zachowajcie szczególną ostrożność. Niekiedy nie obejmuje ona obowiązkowej opłaty za korzystanie z różnych udogodnień. O ile macie możliwość płatności z góry, skorzystajcie z niej, a pod koniec całego procesu pojawi się ostateczny koszt rezerwacji. Na liście będzie znajdować się podstawowa cena za pokój, która tak was skusiła, oraz już wliczone dodatkowe opłaty. Jeśli jednak postanowicie zapłacić dopiero w hotelu, możecie się nieźle zdziwić. Zawsze więc czytajcie ukryte informacje zapisane małym druczkiem. 6. Czas zameldowania i wymeldowania z hotelu został ustalony dla waszego dobra. Opracowany plan pozwala uniknąć nieoczekiwanych spotkań z innymi gośćmi, którzy nocowali w zarezerwowanym przez was pokoju, a przede wszystkim zapewnia personelowi kilka godzin na wysprzątanie i przygotowanie apartamentu do następnej wizyty. Nawiasem mówiąc, wymeldowanie zwykle odbywa się między 11 a 12 w południe. Dzięki tej wspaniałomyślnej regule możemy bez pośpiechu zjeść śniadanie i przygotować się do wyjazdu.
7. Pewnie zauważyliście, że w wielu hotelach montuje się pewną dziwną rzecz, mianowicie telefon w łazience. Co najciekawsze, często znajduje się on obok muszli klozetowej. Jeśli zastanawiacie się, kto potrzebuje takiego udogodnienia, spieszę ze zaskakującą odpowiedzią. W zasadzie jest to wymóg, który muszą spełnić hotele, żeby otrzymać pożądaną ocenę 4 diamentów. Ale gdyby tak przeanalizować tę sprawę, to rzeczywiście sensowne rozwiązanie. Przykładowo, jeśli poślizgniecie się na mokrej podłodze w łazience, telefon okaże się bardzo przydatny, żeby zadzwonić po pomoc. 8. W większości hoteli w każdym pokoju znajdziecie sejf. Można w nim umieścić cenne przedmioty, takie jak dokumenty, biżuterię czy dodatkową gotówkę, której wolelibyście nie nosić ze sobą w nieznanym miejscu. Warto chyba jednak wybrać inny sposób przechowywania. Hotelowe sejfy otwierają się bowiem przy pomocy kodu dostępu, a nie zwyczajnych zamków. Są więc spore szanse, że ktoś w hotelu zna główne hasło. Jeśli potencjalny złodziej w jakiś sposób wejdzie w posiadanie potrzebnego kodu, będzie mógł otworzyć dowolny sejf we wszystkich pokojach, również ten wasz. A może zabezpieczacie cenne rzeczy w podróży jakąś własną specjalną metodą? Dajcie znać w komentarzach. 9. Wracając do łazienki, co zdarza mi się nader często, nie wiem, czy zauważyliście, ale hotele zwykle nie zapewniają przepychaczy do toalet. I nie jest to jakiś błąd w zakresie bezpieczeństwa, robi się to celowo. Widzicie, hotele chcą stworzyć wrażenie, że jesteście pierwszymi osobami, które zamieszkają w danym pokoju. To po prostu kwestia komfortu gości, a każdy przyzwoity hotel stawia sobie tę sprawę za punkt honoru. Zgodnie z pewnym anonimowym badaniem, wyposażenie kwatery czy apartamentów w przepychacz wywołuje w ludziach obawę, że w którymś momencie coś stanie się z sedesem. A to, rzecz jasna, źle wpływa na wizerunek. Trzeba więc pogodzić się z rzeczywistością, przepychaczy nie będzie. 10. W zdecydowanej większości hoteli, jeśli nie we wszystkich, podłogi są w całości wyłożone wykładziną. Ta praktyka wcale nie jest dziełem przypadku. Po pierwsze, dotyczy to kwestii bezpieczeństwa. Na drewnianej lub wyłożonej płytkami podłodze ryzyko poślizgnięcia staje się przecież większe. Po drugie, jest to znacznie bardziej opłacalne, ponieważ wymiana zniszczonej wykładziny to szybsze i tańsze przedsięwzięcie niż odrestaurowanie całej podłogi w pokoju. No i po trzecie, wykładzina bardziej wygłusza pomieszczenie, a przy nieco nadpobudliwych sąsiadach ta zaleta może okazać się nieoceniona. 11. Jeśli uważacie, że ilość hotelowych gwiazdek oznacza, że dany obiekt jest lepszy lub gorszy, mam dla Was niespodziankę. Liczba gwiazdek pokazuje jedynie, ile w danym hotelu jest udogodnień oraz usług, jak na przykład darmowe Wi-Fi, basen, całodobowa recepcja itd. Obiekt może szczycić się maksymalną ilością gwiazdek, a jednocześnie odstraszać nieczystością i opryskliwym personelem. Natomiast dwugwiazdkowy hotel może oferować mniej udogodnień, ale w ogólnym odbiorze prezentować się jako znacznie przytulniejsze miejsce. Dlatego zanim dokonacie ostatecznego wyboru, zapoznajcie się z opiniami poprzednich gości. 12. Jeśli w waszym hotelu klucze występują w formie karty z magnetycznym paskiem, pamiętajcie, żeby nie trzymać ich razem z telefonem i portfelem. Otóż takie karty dostępu bardzo często się przeprogramowuje. Cały proces ma być szybki i łatwy.
Silny magnes, jak chociażby ten w telefonie komórkowym, może wymazać dane z waszego klucza, przez co nie uda wam się wejść do pokoju. Obsługa hotelowa z pewnością wręczy wam drugą kartę, ale to i tak dość kłopotliwe. 13. Czy snuliście kiedyś rozważania, czym jest śniadanie kontynentalne i dlaczego się tak nazywa? Określenie wywodzi się z Wielkiej Brytanii, czyli z wysp, i oznacza śniadanie serwowane w kontynentalnych częściach Europy. Może składać się ze słodkich wypieków, kanapek z różnymi dodatkami, mięsa, sera, soków owocowych i gorących napojów. Serio? 14. Wiele hoteli akceptuje płatność tylko kartą kredytową, więc jeśli takowej nie posiadacie, nie będziecie mogli osobiście zarezerwować pokoju lub korzystać z rozmaitych usług. Na pierwszy rzut oka taki koncept wydaje się sprzeczny z intuicją, ale uzasadnienie nie pozostawia wątpliwości. Rezerwacja pokoju to tylko niewielki początkowy etap całego pobytu w hotelu. W czasie wakacji lub podróży służbowej możecie korzystać z minibaru albo innych płatnych usług, za które zapłacicie dopiero przy wymeldowaniu. Jeśli na karcie debetowej nie macie środków pozwalających pokryć wszystkie koszty, hotel nie odzyska swoich pieniędzy. No, chyba że was pozwie. Jeśli jednak rozliczycie się za pomocą karty kredytowej, dodatkowe opłaty tymczasowo weźmie na siebie bank i problem zostanie rozwiązany. 15. Niektórzy ludzie uważają, że w hotelach unika się instalowania żyrandoli, żeby nie popsuć przytulnej i domowej atmosfery. Cóż, to tylko wycinek całej prawdy. W zasadzie górne oświetlenie umieszcza się w wielu miejscach, ale najczęściej pozwalają sobie na to tylko drogie hotele. A zatem powód pozostaje taki sam jak w kilku innych przypadkach. Oszczędność. Kinkiety czy lampy podłogowe są dużo prostsze oraz tańsze w utrzymaniu i naprawie. Unika się więc niepotrzebnych kosztów, a takie boczne oświetlenie zapewnia naprawdę kameralny nastrój, prawda? 16. Wybierając między tanim i drogim hotelem, odpowiednio scharakteryzujcie cel waszego pobytu. Drogi nie zawsze znaczy lepszy. Tańsze miejsca często oferują gościom wiele bezpłatnych udogodnień, podczas gdy te kosztowne będą was kasować za każdą najmniejszą usługę. Powinniście wiedzieć, że tańsze obiekty skupiają się na niezależnych podróżujących, często przyjeżdżających z rodziną lub partnerami. Tacy goście płacą za wszystko z własnej kieszeni. Jeśli natomiast chodzi o drogie hotele, ich docelową klientelą są podróżujący służbowo. W takiej sytuacji pobyt opłaca pracodawca, więc oczywiste jest, że wszelkie nadprogramowe koszty również weźmie na siebie firma. 17. To trochę irytujące, że w hotelach nie ma gniazdek koło łóżka, prawda? Wszystkiemu winien jest tutaj czas. Mnóstwo hoteli na całym świecie zostało wybudowanych, zanim popularne i wszechobecne stały się telefony komórkowe i inne przenośne urządzenia. Wtedy oczywiście nikt nie potrzebował gniazdek elektrycznych w pobliżu łóżka, ale mimo że czasy diametralnie się zmieniły, w znacznej części hoteli nadal jest tak, jak było. Można uniknąć tej komplikacji, rezerwując pokój w hotelu, który został wybudowany stosunkowo niedawno. Hej, jeśli dowiedzieliście się dzisiaj czegoś nowego, zostawcie łapkę w górę i udostępnijcie ten filmik znajomym. A tu macie inne propozycje, które na pewno wam się spodobają. Wystarczy, że klikniecie jedną z nich. Życzę miłego oglądania. Pozostańcie po jasnej stronie życia.